A to właśnie on, ukryty za wodną kurtyną. Bo wśród wielu funkcji Centaur może również gasić pożary na morzu. Jest pierwszym nowym holownikiem w gdyńskim porcie od 9 lat i dziewiątym w portowej flotylli.
Podniesienie polskiej bandery na polskiej jednostce i pracującej dla polskiego portu, wybudowanej przez polską stocznię, to zaszczyt szczególny i okazja bardzo rzadka.
A w związku z rosnącą koniunkturą na portowe przeładunki jest szansa na kolejne uzupełnienia portowego taboru. Centaura II zbudowała Gdańska Stocznia Północna. Holownik wyposażony został we wszystkie najnowocześniejsze rozwiązania techniczne stosowane na świecie w tego typu jednostkach.
Coraz nowocześniejsze statki, coraz szybsze i przede wszystkim coraz większe wymagają holowników coraz bardziej manewrowych, a ta jednostka właśnie zabezpiecza i praktycznie każdy statek zawijający do portu Gdynia będzie mógł być obsłużony.
W podwójnej roli wystąpiła pani Barbara Szczurek, żona prezydenta Gdyni, matka chrzestna dużego Centaura i mama zupełnie na razie drobnego Maćka. Ponad 30-metrowy holownik napędzany jest dwoma rufowymi tzw. pędnikami azymutalnymi, gwarantującymi znakomitą manewrowość i zdolność holowania statków zarówno do przodu, jak i wstecz. Załoga holownika liczyć będzie od 5 do 8 ludzi.
W tej mocy silników uzyskana jest maksymalna wydajność, że tak powiem. I uciąg na wstecz i naprzód jest praktycznie, można powiedzieć, taki sam, co jest rzadkością naprawdę w świecie.
Centaur II zaprezentował zgromadzonym próbkę swych możliwości, niezwykłą zwrotność. Holownik jest w stanie wykonać cyrkulację w miejscu. Może także nieobytym z morzem zafundować chorobę morską nawet w basenie portowym. Od jutra holownik przejmuje służbę w Wydziale Usług Żeglugowych Gdyńskiego Portu.